Witajcie, nazywam się Ewa Paczkowska. Jak widzicie, stoję na sali tanecznej, na sali, która od dwudziestu paru lat jest moim drugim domem. A stało się tak tylko dzięki temu, że przyjechałam do Kalisza uczyć się w Studium Animatorów Kultury. To tutaj poznałam fantastycznych wykładowców, yy, którzy, niektórzy z nich do dziś prowadzą tam zajęcia, jak yy, Ania Wytych, jak Jacek Owczarek, jak Witold Jurewicz, jak pani dyrektor Bogna Czwordon, ale również ludzi, którzy ze mną się uczyli, nietuzinkowych, takich, którzy czegoś w życiu szukają, zarówno na kierunku teatralnym, jak, jak i tanecznym. Kiedy przyjechałam do Kalisza spod Warszawy uczyć się tutaj w studium, taniec był tylko moim hobby. Kiedy go skończyłam, okazało się, że to jest to całe moje życie i trwa to do dziś. Naprawdę polecam Wam tę szkołę, ona fantastycznie rozwija, ona wskazuje wiele nowych kierunków, wiele nowych możliwości i przede wszystkim być może właśnie tam odnajdziecie swoje miejsce, jeśli jeszcze nie wiecie, gdzie pasujecie, gdzie, jaki macie cel, co chcecie robić. Naprawdę polecam, warto, jest to szkoła inna niż wszystkie. Musicie się o tym sami przekonać. Startujcie do studium.